Znajdujemy się przed przepięknym drewnianym kościółkiem parafii Wszystkich Świętych w Łososinie Górnej. Na wieży tego kościoła znajduje się wyjątkowy dzwon. A więcej o nim opowiem, jak wejdziemy do góry. Także zapraszam Was na wieżę.
Parafia w Łososinie Górnej była prawdopodobnie fundacją rycerską. Wieś ta była jednym z ośrodków rodu Drużynitów, w kolejnych wiekach pozostając w rękach wielu rodzin pieczętującym się herbem Drużyna. Pierwsze wzmianki na temat parafii w Łososinie pochodzą z lat tysiąc trzysta dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć i dotyczą opłacenia przez plebana Sądka dziesięciny papieskiej. Również w dalszych latach zachowały się wzmianki o płatnościach Świętopietrza i dziesięciny na rzecz Stolicy Apostolskiej. Ponieważ dziesięcinę na rzecz Stolicy Apostolskiej opłacały istniejące i zorganizowane parafie, ostrożnie przyjmuje się, iż parafia w Łososinie Górnej powstała w drugiej połowie trzynastego wieku. Do dziś na kościelnej wieży zachował się dzwon święty Andrzej z tysiąc pięćset dwudziestego roku, natomiast na dzwonnicy bramowej dzwony Maria z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, Stanisław z tego samego roku. Dwa ostatnie wykonała odlewnia Janusza Felczyńskiego z Przemyśla. Dzwon święty Andrzej odlany został w tysiąc pięćset dwudziestym roku. Data ta widnieje pod słowami Christus Rex w inskrypcji ulokowanej przy krawędzi górnej płaszcza, a cały napis brzmi: Chrystus Król Potężny przybył w pokoju i stał się człowiekiem. Inskrypcję wykonano w języku łacińskim, wykorzystując minuskułę wczesnorenesansową przypominającą kapitaliki gotyckie. Jest to zdanie powielane na dzwonach z tego okresu zachowanych w obrębie południowej Polski. Wprawdzie niektórzy uważają, że dzwon ocalał w Łososinie przed grabieżą w czasie pierwszej i drugiej wojny światowej ukryty w miejscowym stawie, jednak według autorów książki Dzwony diecezji tarnowskiej zabytkowy odlew nie został wówczas zarekwirowany ze względu na swoją wyjątkową wartość historyczną. Dzwon święty Andrzej został wymieniony w katalogu w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku opracowanym przez Badeckiego Koperę Tomkowicza Dzwony starodawne z przed roku tysiąc sześćsetnego na obszarze byłej Galicji. Umieszczona tam została następująca informacja. Łososina Górna w nawiasie Limanowa, rok tysiąc pięćset dwudziesty, na środku krzyż wypukły, informacja Chrystus Król Potężny przybył w pokoju i stał się człowiekiem, po łacinie. Dzwon waży około stu osiemdziesięciu kilogramów, ma średnicę sześćdziesiąt sześć centymetrów, wysokość klosza to około pięćdziesiąt cztery centymetry.
a wskaźnik jego smukłości odpowiada dzwonom z okresu piętnastego szesnastego wieku i wynosi zero przecinek osiemdziesiąt dwa. Jest więc taki sam jak w przypadku dzwonów Zygmunta i Zbyszko z katedry wawelskiej. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku parafia zakupiła w odlewni dzwonów Karola Schwabe w Białej dwa dzwony. Większy z nich o wadze trzysta pięćdziesiąt kilogramów zawierał wizerunek Matki Bożej Wniebowziętej oraz świętego Stanisława Biskupa. Mniejszy ważył sto siedemdziesiąt pięć kilogramów. Oba zostały zarekwirowane trzydziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku przez Niemców.
Tutaj widzimy prześliczną chrzcielnicę, też pochodzącą z tych lat, podobnie jak dzwon. Tu jest najstarsza część kościoła, odkryta niedawno. A z którego roku ta chrzcielnica pochodzi, proszę księdza?
tysiąc pięćset trzydziesty drugi rok.
O, tysiąc pięćset trzydziesty drugi rok, czyli dwanaście lat młodsza.
Później nawet wykutą tą datę.
Aha. Ale to było oryginalnie, czy to później ktoś? Nie, nie, oryginalnie.
Oryginalnie.
Aha. trzydzieści dwa, tak, tak. trzydzieści dwa dokładnie. No.
A tutaj przeprowadzono dokładne bata, badania y, tych belek. Profesor, profesor Krąpiec i to te belki są z jodeł ściętych w czternastym wieku.
czternasty wiek, proszę.
To jest najstarsza część kościoła, bo on potem był dobudowany, rozbudowywany.
Czyli to dotykamy drewno, które ma sześćset lat. sześćset lat. Proszę bardzo. Kawał historii.
No widzimy, że tam te deski to coś późniejszego, bo tam na pewno jest, była czternasta stacja drogi krzyżowej.
Aha.
To, co tu zostało odkryte.
Tak, tak. No właśnie. Zgodnie z prośbą wchodzimy teraz na wieżę. Pokazuję, jak, jakie jest wejście tutaj na wieżę kościoła w Łososinie Górnej. I tutaj udajemy się na chór takimi krętymi schodami. Proszę. I wchodzimy. Jesteśmy na chórze. Tutaj mamy świętego Franciszka, obraz piękny, Karola Boromeusza i Matkę Bożą Różańcową. A tu jest też taka ciekawostka. Mamy na wieży gości, czyli nietoperze. Także teraz udajemy się dalej takimi już bardziej stromymi schodami. Idziemy do dzwonu, o którym mowa w dzisiejszym odcinku. Tutaj widzicie też jest specjalny system przeciwpożarowy, bo to jednak kościół zabytkowy, kościół drewniany, więc jest tu naturalna rzecz. Przechodzimy dalej.
Tutaj mamy schody kolejne. Nie jest tu, powiedzmy, najbezpieczniej, więc trzeba uważać. I za chwilę waszym oczom ukaże się bohater dzisiejszego odcinka, czyli dzwon święty Andrzej, pochodzący z tysiąc pięćset dwudziestego roku, który się jakimś cudem zachował tutaj w wieży. Jak przekazał mi ksiądz proboszcz, na pierwszą wojnę światową zostały przez Austriaków zabrane dwa dzwony, a na drugą wojnę światową z kolei podczas drugiej wojny przez Niemców też dwa dzwony, ale jakimś cudem udało się zachować świętego Andrzeja, który jest tak wiekowy jak Zygmunt, w zasadzie rok starszy. Tutaj widać na krawędzi takie technologiczne nadlewy powstałe po wyciągnięciu z formy. Dzisiaj to się szlifuje, usuwa, natomiast tutaj to pozostało. Jest to element naturalny, tak to, tak to jest i współcześnie. Tutaj w środku tego klosza widzimy też e, takie nadlewki, pozostałości po formie. Dzwon nie jest zbyt mocno zużyty, ale widać, że serce uderzając powodowało przesuwanie się tutaj po całym tym kloszu i jest takie właśnie wytarte, wytarte miejsce, wytarte miejsce i taki naturalny kolor brązu. A posłuchajcie, jak pięknie ten dzwon brzmi, jak wybrzmiewa. Powiem jeszcze, że dla tego dzwonu został opracowany program konserwatorski i wkrótce dzwon ten uzyska nowe dębowe jarzmo, skute serce, to istniejące stare pozostanie tutaj jako pamiątka. Natomiast będzie uruchamiany ręcznie, zostaną powołani do tego celu specjalni dzwonnicy i oni też będą w takich ważnych momentach, w uroczystościach uruchamiali ten dzwon. Chciałbym to jeszcze jedną rzecz Wam pokazać. Otóż tutaj w kolejnych dwóch polach były te dwa wspomniane dzwony sprzed pierwszej wojny, sprzed drugiej wojny światowej, ale tutaj mamy specjalny taki element mechaniczny, jest to łoże ułożyskowania zębatkowego. Zostało, zostało ono zainstalowane prawdopodobnie przez Austriaków, dlatego że oni podobne systemy stosowali również, na przykład zastosowali w Dzwonie Zygmunta w Pradze. System ten miał za zadanie wprawiać szybko dzwon w ruch, ale też kompensować siły poziome. Niestety nie zachowały się stare okucia, nie wiemy, jak wyglądała ta druga część, oczywiście możemy się domyślać. Później oczywiście Niemcy też stosowali podobne rozwiązania, one się tam delikatnie różniły, ale idea była taka sama. No tutaj mamy skrzynię, gdzie żyją nietoperze i tu było to właśnie trzecie najmniejsze pole, gdzie był e, kolejny z dzwonów. Tu jest największe pole, w tym polu właśnie był dzwon największy. Także tak to wygląda, śliczny drewniany kościółek zabytkowy. I tutaj takie specjalne skrzynie i oznaczenia, że nie zamykać, dlatego że tędy gdzieś przemieszczają się i wędrują nietoperze. Także wkrótce pokażę już, jak będziemy po remoncie, jak wygląda ten dzwon, jak dzwoni. Natomiast tutaj dzisiaj chcę, żebyście zobaczyli, jak, jak to wygląda jeszcze przed remontem, ale co ciekawe, jest piękny, pięknie wykonany po zewnątrz ten klosz, delikatne inskrypcje, piękne symbole, więc jest tutaj widać bardzo dużą dokładność. Nie wiemy dokładnie, kto odlał ten dzwon. Możemy się domyślać, kto był fundatorem, ale tutaj widać, że mogła też być w tym jakiś mieć udział szkoła norymberska, podobnie jak Zygmunta. Kształt tego dzwonu też by na to mógł wskazywać. Także jak pojawią się nowe informacje wynikające z prowadzonych aktualnie badań na temat tego dzwonu, a szczególnie na temat ludwisarni, z której mógł pochodzić, o tym Wam powiem w którymś z odcinków na kanale. Także to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.
Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Tradycyjnie proszę o zostawienie subskrypcji, komentarza, łapki w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę.